Siemanko, z tej strony Adryan, witam was w kolejnym odcinku z serii Top pięć skrzynek tygodnia Polaków. Pod ostatnim odcinkiem dobiliście ponad trzech tysięcy łapek w górę, co jest nowym rekordem, jeżeli chodzi o tą serię i naprawdę mega byłoby się zbliżyć do tej ilości także dzisiaj, więc zostaw łapkę w górę, jeżeli film ci się spodoba. W ostatnim odcinku zobaczyliście aż trzy kosy, dzisiaj będą aż cztery. W tym jedna, przy której nie podawałem ceny, gdyż naprawdę ciężko jest wycenić taki nóż, także zapraszam was już do oglądania.
Oj, już tylko trzydzieści zostało. Czyli dwadzieścia jest za nami, słuchajcie. Zbliżamy się w takim razie do połowy. I jak na razie Hyper Beast, słuchajcie, jakość. Battle Scarred to nie jest, to jest field tested, moim zdaniem. Well worn, no nie, ale kurde, dużo ładniej, dużo ładniej wygląda niż ta ostatnia. Zobaczymy, po ile taka chodzi. M cztery, ale dużo ładniej wygląda, absolutnie. Niż tamta ostatnia. Tamta była Battle Scarred zresztą. czterdzieści pięć euro, słuchajcie. To jest czterdzieści pięć euro, więc tragedii już nie ma.
Zobaczymy, co jeszcze. Dobra, otwieramy. Co wyleci? Uwaga, uwaga. Kosa! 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 Nie mogę! Nie mogę! Kolejny! Co nam dropnie? Co nam dropnie?
Błagam, błagam.
Będzie kosa, jest kosa! Będzie.
Kosa! Kosa! Kosa jest! Kosa!
Jest!
Kosa! Nie!
Jest!
What the fuck, karambit? Jest! Kosa! Kosa! Kosa jest!
Mówiłem nice, nice.
Uluju!
<laughs> Jaki? Zobacz jaka.
To Boże!
Jaki czy faktory na nią.
O! Nie!
O, stary!
Nie, nie to. Ile ci
Jest! Kosa! Kosa, patrz, mama kosa! Mama kosa! Kosa! dwadzieścia euro albo więcej!
To kostówy.
Najtańsze kosztują sześćdziesiąt siedemdziesiąt euro.
To jest sto euro.
Około siedemdziesięciu na pewno masz.
Nie no, sto euro będzie.
Pokazuje mi.
Ile?
sto siedemdziesiąt euro!
Uh, maybe this. Come on.
Factory new!
What the fuck did you do?
No fucking way! Dude! J Z K, are you get it?
Hold on.
Factory new Bagnet M nine!
Dobra. Leci skrzynka. Dobra, leci skrzynka. Dobra. Co? Jest! Kosa! Nie wierzę! O, aż słuchawki. Nie. Kosa! Kosa! StatTrak! Nie! StatTrak Doppler! Nie wierzę! Tego przecież nawet na rynku nie ma! To jest wyżej, powyżej czterystu euro, to jest pewnie z jakiś... Nie.
Dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka, jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Sprawdź także serię C S G O Milionerzy na moim kanale, adnotacja do filmu wyświetli się gdzieś na ekranie. A tymczasem dziękuję Wam już za uwagę, także cześć, trzymajcie się, no i na razie.